Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie już w 11 vlogmasie, już zaraz połowa. No i ogólnie chcę wam powiedzieć, że tu nie mam jakiegoś łysego, tylko nienawidzę grzywką mi tak odbija światło. No patrzcie, ja tu mam włos normalnie. No ale to mi odbija światło i nie mam co z tym zrobić po prostu. No więc tak, zaczynamy od kalendarzy. Tutaj jest jedenastka z czekoladek. I mamy tutaj takiego Mikołaja w czapce. Teraz Kinder. No i mamy szkołę. Nie no, ja nie mogę z tej grzywki naprawdę. Kalendarz od Zargorg. Ja nie mogę. Ile jest tych skórzanych rzeczy? Po prostu co trzecie okienko to jest coś skórzanego. Jakieś głowy, napierśniki, wszystko. Tym razem mamy napierśnik, jest mega ładny. Taki właśnie standardowy z futerkiem, więc sobie przymierzymy zaraz. Kalendarz od KHT Duck. O, i tu mam jedenastkę. Kurde, no, też taki zwyczajny, po prostu jednokolorowy. No to już dużo dostałam w ogóle tych kordełów, kordeo. Nie wiem, jak to się odmienia, tak szczerze, w kalendarzach, więc no, ale takie normalne. No i od Soli. Jedenastka jest <clears throat> gruba. W ogóle wczoraj od Soli nie nagrałam, ale dostałam taki kantarek. On w ogóle jest z takiej gumy. O, dereczka świąteczna, taka, no nie świąteczna, ale biała. Taka, bardzo ładna. Więc zrobimy sobie szybciutko ranking i zaraz też przymierzymy. Więc czwarte miejsce to te słodycze, jak zawsze. Trzecie miejsce to Cordeo. No i szczerze, chyba drugie miejsce napierśnik, to też jest taki zwyczajny, a pierwsze miejsce taka dereczka. Ona no tutaj nie ma takich podszytych jakby o tak boków. No tutaj jest ładnie zszyta i tak dalej. Ogólnie przymierzyłam tą derkę, ale ona nie pasuje na żadnego z moich koni, więc ja ją chyba wystawię na sprzedaż. Ona jest jakby taka, że tu jest tak i tu jakby jest taki mini kaptur, ale taki nie do końca, taki połowiczny, jakby taka na szyję po prostu. I no taka jest, tu ma właśnie ładne zszyte, więc po prostu ją chyba wystawię na Vinted już na 316, więc jak ktoś by ją chciał, no to może sobie kupić, no bo serio, nie pasuje na żadnego moich koni i jest bardzo daleko po prostu od pasowania moich koni, ma dużą regulację, więc no ładna derka, ale niestety muszę ją sprzedać, bo no tak jak mówię, nie pasuje na żadnego konika. Ten napierśniczek tutaj już założyłam, tylko nie zapomniałam nagrać i nie chce mi się nagrywać drugi raz, jeszcze zakładać i wszystko. No i patrzcie, ile mam teraz sprzętu, a to nawet nie jest połowa kalendarza. Mam w ogóle od Zargorg to ogłowie i to ogłowie z kalendarza, no jeszcze wcześniejszy mam w ogóle. No i ten napierśnik z kalendarza, a tak to mam taki napierśnik od Zargorg.
Taki napierśnik od Zargorg. Ten mi się chyba najbardziej podoba i ten. W sensie od Zargorg, ale ten od Soli też jest piękny. No i ten Porsche jest piękny. Tylko szkoda, że on jest mały, takie, że na maksa pasuje. No jeszcze ten jest ładny od Aramis. Wszystkie mam ładne napierśniki. Ale moją głowę to jest chyba to Simi. No więc właśnie tak jak mówiłam, mam dużo sprzętu, więc po świętach na pewno będę wystawiać coś na sprzedaż. No i też w trakcie po prostu kalendarzy będę coś na pewno wystawiać. No, będę coś wystawiać, więc możecie śledzić, zaobserwować, bo pewnie co kilka dni będą się pojawiać jakieś pojedyncze rzeczy na sprzedaż.
Przepraszam, że ten vlogmas jest opóźniony o jeden dzień i że teraz trochę rzadziej są vlogmasy, ale naprawdę nie mam czasu i się staram bardzo, ale teraz jest weekend, więc spróbuję to nadrobić i to już by było na tyle w tym odcinku i pa!